Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na CSGO Skins. Przypominam, że strona jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeżeli macie ukończone 18 lat, klikamy sobie plusik, wpisujecie kod MJT, aby otrzymać 10% bonusu do wpłaty, a jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to 2 zł i 10 groszy na start. Czekamy na event, Gold Rush już się skończył. Dzisiaj, moi drodzy, tworzymy sobie ekwipunek, czyli tak, robimy MK, kałaszka, AWP, kosy nie potrzebuję, bo kosy mam w ekwipunku, aczkolwiek może jakąś wydropimy, jak się uda, jak się zmieścimy w budżecie, no to po prostu wtedy taką kosę sobie też zrobimy. I zacznijmy od tutaj skrzyneczki 50 na 50, tutaj 50-50 cases. Zrobimy sobie tutaj MK, USPA, AWP, kałaszka, no czyli takie najpopularniejsze skiny, później może jeszcze jakiś digielek, jak nam starczy, no i oczywiście kosę. Więc zaczynamy od M-ki i tutaj mamy M4A4 i M4A1S. No ja potrzebuję M4A1S, więc albo Golden Coil, albo Hyper Beast musi wypaść. No oczywiście jeszcze jest Printstream, ale to będzie ciężkie. Ok, jest Hyper Beast na start, spoko, możemy sobie go zostawić. Fajna MK, ogólnie w skrzynce na minus, ale no MK za 127 zł jest jak najbardziej spoko. Lecimy z uspikiem. Tutaj oczywiście każdy z tych uspów jest bardzo ładny, więc obojętnie co wypadnie. Mamy trzy uspy, więc fajne naprawdę tikety wyleciały. I ja sobie zostawię tego Monster Masha, bo Neo Noir nie jest zły, ale no tu nam wypadło Battle Scarred i Well Worn. Ogólnie i tak to jest najlepszy stan. W sensie na tym uspie i tak tego nie widać, aczkolwiek wydaje mi się, że ten Monster Masha będzie lepszy. Dobra, jest teraz AWP, jest AWP. No tutaj bardzo bym chciał Redline albo Asimowa, bo ten Hyper Beast, jeżeli chodzi o AWP, to mi nie siada za bardzo. Na MC jest jak najbardziej spoko. I na 5-7 również, ale ta AWP jakoś tak mnie nie przekonuje za bardzo. I mamy Redline'a, jest, elegancko, świetnie. Pierwszy rzut i jest Redline, field tested jeszcze, więc naprawdę świetna AWP, zostawimy sobie ją. I powiem wam, że ten ekwipunek wygląda naprawdę sensownie. Lecimy teraz z kałachem, tutaj obojętnie jaki, bo tu mi się każdy podoba właściwie. No jest, wyboru nie mamy, bo wypadł nam jeden Aquamarine Revenge za 158 zł, bardzo ładny swoją drogą, więc nawet chyba ładniejszy od Neon Ridera, w sensie od Redline'a na pewno. Neon Rider też jest mega spoko, no ale okej, mamy tego kałaszka, więc nie możemy narzekać. No i teraz tak, mamy 396 zł jeszcze, więc pasowałoby może jakiegoś digielka sobie zdobyć tutaj. Tylko czy jest skrzynka Digla? Może być w sumie, nie? Jest USP, co tu jeszcze jest? Kałaszki, AWP, M-ki, tutaj Wild Glovesy. No w sumie Glovesy też moglibyśmy zrobić.
Tu są wlepy, tu nie ma żadnego digielka, no trzeba byłoby otwierać takie skrzynki na czuja, żeby dostać digla. A to może być dosyć ciężkie, wiecie, to może być mega ciężkie, ale spróbujmy sobie na przykład może... Czekajcie, Mecha Industries jest digielek w tej skrzynce chyba. Tego digielka bardzo lubię, więc 10%. Dobra, próbujmy zdobyć tego digla Mecha Industries. Fajnie by było. Stój. No już było mega blisko. Szkoda, bo mielibyśmy sprawę załatwioną. Okej, wypadł nam fajny uspik. No i teraz okej, zostawiamy tego Monster Mashupa już. Nie będziemy kombinować sobie. I wypadł nam Non-Rider. No i dobra, kałaszka wymieniam, bo tak jak mówiłem, Non-Rider mi się może trochę bardziej podoba, jest Minimal Wear. No i to jest, moi drodzy, świetny drop. Tego kałacha sobie zostawiamy. Dajcie mi jeszcze digielka Mecha Industries i mamy. Mamy digielka, mamy M-kę Mecha Industries i powiem wam, że ta MK mi się da bardziej, więc zostawiamy sobie tę M-kę. No patrzcie w ogóle, co my robimy dzisiaj. Świetna skrzynka, ten Cyber Case naprawdę oddał. Nie, to był Elegant czy Cyber, bo zawsze mi się myli tutaj. To był Cyber Case, tak, Cyber Case. Dobra, i teraz tak, Hyper Beasta sobie sprzedamy i sprzedamy sobie Aquamarine Revenge. Mamy tak, Kałaszka Non-Ridera, mamy AWP Redline, a jeszcze mam Serpenta z poprzedniego filmu, właśnie, więc no ale okej. Powiedzmy, że dzisiaj tworzymy ten ekwipunek, kosy mam, więc na kosy nie będziemy patrzeć. Mamy fajną AWP, mamy fajnego kałacha, digielka, emeczkę Mecha Industries i Uspika Monster Mashup. Naprawdę spoko, to się prezentuje. No digielek mógłby być lepszy, na przykład Code Red. Czekajcie, w Lunarze dropi Code Red. Dobra, spróbujmy jeszcze tutaj coś fajnego zdobyć do ekwipunku, zobaczmy, czy wypadnie digielek. No niestety nie. The Traitor i jeszcze Antico's Fire. I teraz znowu mam... Czy jest lepszy? Nie, no raczej nie. Mecha Industries mi się bardziej podoba. Dajcie mi tutaj digielka. Digielek to jest 6,5%. No i było blisko digla. Niestety jest Traitor i Muertos. I stać nas na ostatnią. Let's go. 6% to są jakieś procenty. Traitor znowu niestety. Próbujemy raz ostatni. Lunar Case, otwórz. I czy wyleci digielek? Mac 10 Stalker, niestety, ale okej, Mac 10 też się przyda. Na jakąś tam rundę po pistolu, spoko, no szkoda, że Battle Scarred, aczkolwiek nie możemy narzekać, bo i tak dzisiaj stworzyliśmy naprawdę świetny ekwipunek i co lepsze, jesteśmy jeszcze na plusie, więc to jest w ogóle hit, że udało nam się być na plusie. Mamy kałaszka, AWP, uspa, na agenta już nas nie stać niestety, szkoda, bo w sumie moglibyśmy jeszcze jakiegoś agenta sobie ogarnąć, no ale i tak nie możemy narzekać. Dzięki za dzisiaj, pamiętajcie o kodzie MJT na stronie i o prezentach, macie naprawdę ich bardzo dużo, macie kosy, na Wajkę, Bayonetta Lore nawet macie, Good Life Night, on jest chyba nawet droższy, nie? Bo to już trochę minęło, bo on jest drogi i dosyć długo już tutaj jest dostępny. Na przykład on jest więcej warty chyba nawet. Chociaż po tej aktualizacji nie wiadomo, bo tam też się pozmieniało troszkę. No i co, dzięki wielkie za oglądanie, piszcie propozycje też nowych filmów w komentarzach, co ciekawego możemy zrobić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siemka.